Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, witam na kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, dawno nie było odcinków na moim ka- kanale, ale dzisiaj tak sobie siedzę i pomyślałem, że nagram coś dla was. To jest taki dead, to jest Dead Run, może znacie, na serwerze Hive, Hive M C. Tak, chciałem troszeczkę was przeprosić za to, że faktycznie no, nie nagrywałem nic dla was cały czas. No to troszeczkę było długo, długo, długo. Taka jedna areneczka, myślę, że wam się by spodobała. Mam nadzieję. Może tam gdzieś Jolo będzie w trakcie filmu. To nie jest taka typowa nagrywka, żeby faktycznie coś no nagrać, tylko faktycznie, żeby was, żeby was poinformować, że żyję, oddycham. A to jest powod-, y, moje problemy po prostu z nagrywaniem spowodowane moim komputerem. Dzisiaj akurat miał taki, ma taki dobry dzień, że faktycznie postanowiłem, a nagram coś. No i faktycznie udało mi się coś nagrać, tak tutaj chwilę. To będzie, nie wiem, tak z dwie minutki trwało. Chcę, żebyście po prostu wiedzieli, że ży-, że ja żyję. I też wa-, prosiłbym was o informację, czy wy dalej jest, jesteście na moim kanale, czy cały czas dostajecie powiadomienia, czy, no, czy jesteście dalej moimi widzami kochanymi. Bo zauważyłem, że przez to moją aktywność bardzo dużo jest osób, które no faktycznie odsubskrybowało mój kanał, ale nie dziwię się. Yy, ja to wszystko rozumiem, no jednak fakt nie było materiału na moim kanale przez dobre dwa bite miesiące. Dwa, trzy miesiące nie było prawie żadnej aktywności. Był chyba tylko jeden live. Tylko jeden live był. Może dwa. Ale bardzo rzadko te live'y były. No i też no, live'y to nie odcinki. Odcinek w każdej chwili możesz zobaczyć, a jednak live'a nie zobaczysz yy, zawsze, tylko podczas gdy jest nadawany. Trans-, gdy jest nadawana transmisja na żywo. Więc napiszcie w komentarzach Dropsik jesteśmy, albo Dropsik, yy, wracaj do nas, albo coś takiego. Coś, to, coś miłego poprosiłem, żebyście napisali. Chyba że faktycznie macie coś do, do zarzucenia takiego strasznego, to napiszcie, to też przyjmę każdą formę krytyki. I no oprócz tego, no, że wiem, że powinienem sam faktycznie z siebie wrócić na YouTube. Więc chyba to tyle, więc no pa pa!